Dobry wieczór Państwu, z tej strony my, nowy K X B. No i co, dzisiaj zaczynamy serię w kuchni. No cóż, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze i będzie to zjadliwe. Nie jest to wcale tak, że kiedyś gotowaliśmy, nie. E, przyjmijmy, że po raz pierwszy to robimy. <laughs> Także jeśli jesteś tutaj nowy, a prawdopodobnie jesteś, to zostaw subskrypcję tam na dole. No i łapkę w górę dla zasięgu. Trzymajcie się i widzimy się już na miejscu. Dobra. Mięsko się robi.
Ładnie. Dobra?
Rozkładanie, proszę bardzo. I co najważniejsze, piekarnik. O, ale gorąco.
No.
A muszę obrócić kotlety.
Jakie kotlety?
No na mięso w sensie.
<laughs> Dobra.
Kotlety. Chyba po raz pierwszy to robię jednak. Kurde. O. Za, te, za to to musicie zostawić subskrypcję. Mogą być? Takie?
No mogą.
Ja, ja nie jestem kucharzem, ja się nie znam.
No też nie jestem.
Ale to ty jesteś jakby na tym profilu. Nie ja. O wow. Zajrzyjmy do serka. Tego dzisiaj nagrywaliśmy. Ale serek się nam ładnie roztapia.
I czysta woda.
Tak, i czysta patelnia. Myślę, że jeszcze chwileczkę możemy to podtrzymać. I będzie ok. Także nie wiem ile, ile ten odcinek w sumie wyjdzie. Także mięsko idealnie zrobione. Ogóreczki pokrojone. Sałatka jest? Jest. I Co najważniejsze? Nasze piękne bułeczki.
Nagrywam.
Powiedziałaś, proszę o subskrypcję. Było ładnie? Także wyciągamy. Uwaga, to może być teraz bardzo gorące, także trzeba się zaopatrzyć. Talerzyk oczywiście od razu. Tak, wiem, że dobrze, ja, ja, to, um, ja to umiem dobrze zrobić. Jezu Chryste. O, patrzcie. Ja, ja to zrobię. Zrobię to perfekcyjnie. Wy tak nie umiecie, ja tak tylko potrafię. No.
No super, patrz.
Ciepłe bułeczki.
No. Tak to się kończy.
Tak się właśnie kończy, jak ja gotuję. Znaczy no. No.
Kurwa, coś ty to zrobił.
A to miał być family friendly content, czemu przeklinasz?
Ej. No. No kurwa. Dobra, mam. To jest tak...
Dobra. Kamerzysta coś tam mówi, że ja nic nie robię, no to ja, ja zrobię. Ja tak pięknie zrobię, że...
Mm.
że jej kapcie spadną.
Ale... Tak powinno być. Na to. Tu jest ser.
No. Dobrze, dobrze.
O. Bardzo źle zrobiłeś.
Bardzo dobrze zrobiłem.
Nie, bo...
A ty chcesz z sałatą?
Nie, ja bez. Ty sobie zrobisz sałatą, to ja ci dam ogórka. Kurwa, ogórek poleciał. <laughs>
Ale będzie cenzurowania.
No.
Także mi się nie będzie chciało. Bo i tak w sumie nie umiem. Ja się uczę dopiero w montażu.
No włóż tego ogórka.
No, super. Już tak dużo tych ogórków zrobiła.
Mhm.
Jeszcze podjadasz.
No bo dobre.
Dobra, to jest mój, tak?
No tak.
Dobra. O.
Super, jak zawsze za dużo barbecue.
Bo jest dobre.
Nie.
I bardzo serdecznie polecam. Każdemu. Tyle, o tyle, aż się wylewa.
Nie jadź.
Czemu to?
Koniec?
No.
No to...
No. No, to powiedz.
Bardzo pyszny burger, serdecznie polecam. Domowe sposoby. Nie widać, jak